Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej po meczu dwunastej kolejki drugiej ligi. Nadwiślan Góra Legionovia zero do dwóch. Trenerzy Robert Pewnik, trener drużyny z Legionowa, i Adam Nocoń, trener drużyny Nadwiślana. Proszę o pomeczowe opinie.
Ja gratuluję swoim zawodnicima. They make everything what we work for this match uh, in all week. They play very tactic discipline. Okay, a little mistake, but they must teach. Uh, we have very young team, and I gra- gratuluję and uh, respect they because they fight, because they Nadwiślan Góra jest uh, uh, bardzo taka agresywna drużyna, and we today make this better and win. To jest to.
No uważam, że, że mecz się dla nas bardzo źle rozpoczął. Przypadkowa bramka spowodowała to, że, że moi zawodnicy jakoś nie umieli wejść w ten mecz dobrze. Tak jak w poprzednich meczach, gdzie graliśmy naprawdę niezłą piłkę. Trzeba przyznać, że Legionovia dzisiaj była, była zespołem lepszym pod każdym względem. I tutaj tylko mogło spowodować to, żebyśmy wrócili do gry strzelona bramka, aczkolwiek sytuacji nie mogliśmy sobie stworzyć. Trener tutaj powiedział, że Nadwiślan jest agresywnym zespołem, no ale w poprzednich meczach zabrakło nam tej agresywności, zabrakło nam dyscypliny. No i zabrakło nam też planu dzisiaj na, na, sforc- na sforsowanie tego bloku obronnego, który się bardzo dobrze asekurował zespołu Legionovii. Słabiej zagraliśmy też bokami. Ogólnie, ogólnie słabszy mecz w naszym wykonaniu. Drużyna na pewno nie przypominała tego zespołu z poprzednich meczy. I ja już powiedziałem tutaj wcześniej, że każdy mecz z każdym przeciwnikiem, do każdego meczu trzeba podchodzić naprawdę zmobilizowanie i w każdym meczu, w każdym meczu trzeba dawać, dawać się wszystko, ponieważ to są takie drużyny, które to zaraz wypunktują i dzisiaj Legionovia nas wypunktowała i zasłużone zwycięstwo odniósł dzisiaj przeciwnik, czyli zespół Legionovii.